Gracias. Señor Korwin-Mikke.
Dziękuję, panie przewodniczący. Ja chciałem panu komisarzowi przypomnieć, że są różne reaktory, są reaktory droższe, tańsze, bezpieczniejsze pod tym względem, pod tamtym względem. Ja nie wiem, co to jest reaktor, który spełnia najwyższe standardy, ale jeżeli pan komisarz wie, co to znaczy, to tylko jeden reaktor na świecie ma najwyższe standardy, bo inne muszą mieć mniejsze. Dlatego też nie widzę, nie widzę, dlaczego akurat na Białorusi musi mieć ten reaktor o najwyższych standardach. Natomiast mówiąc ogólnie o polityce, chciałem y, przypomnieć, że spychamy i my, i niestety mój kraj Polska, spychamy Białoruś w objęcia Rosji. Od wielu lat konsekwentnie i Stany Zjednoczone, i Unia atakują pana Łukaszenkę i tym samym wpychają go w objęcia Rosji. I to sami się tego doczekali. Bo pan Łukaszenka wcale nie chce być klientem Rosji, nie chce być jedynym, żeby Rosja była jego jedynym aliantem. Ale to my, atakując pana Łukaszenkę za każdym razem, wpychamy go, powtarzam, w objęcia Rosji i na to chciałem zwrócić uwagę. Dziękuję za uwagę.
Gracias. Señor Zorrinho.